Jak nie pisać powieści, jeśli chcesz być wydanym. Jaki nie ma być bohater twojej powieści. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana tym tematem, oglądaj dalej. Cześć, jestem Marta Pyrchała-Zarzycka i witam Cię w kolejnym odcinku Jak nie pisać powieści, jeśli chcesz być wydanym, który jest na podstawie książki How to Not Write a Novel, napisanej przez redaktorów, czyli tych ludzi, którzy decydują o tym, czy Twoja powieść będzie wydana, czy też nie. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony i kolejnych kilka bohaterom. Tradycyjnie najpierw wypunktuję błędy, a potem wyjaśnię, dlaczego są to błędy i jak to powinno wyglądać. A więc bohater nie powinien być zbyt idealny, zbyt nieszczęśliwy, nie powinien uprawiać orgii, właściwie ja bym to nazwała w... nie powinien uprawiać orgii ani masturbacji w książce, ale to nie chodzi o to, co myślisz. Nie powinien być niewyrazisty, nie powinien krytykować autora w swoich słowach, nie powinien być nadreaktywny, nie powinien uprawiać onanizmu w swoim kierunku, nie powinien eksponować nadmiernie fizjologii, ani nie powinien nie czuć nic. A więc lecimy z wyjaśnieniami. Bohater nie powinien być zbyt idealny. Wydaje się, że bohater powinien być idealny, ale jednak nie według redaktorów. Nikt nie lubi idealnych ludzi, bo przypominają nam o tym, jak bardzo my nie jesteśmy idealni. Więc twój bohater powinien mieć jakieś wady. Nie powinno być jego wadą to, że nie wiem, yy, zabija psy na podwórku albo bawi się w polowanie ludzi, yy, ale jakieś tam drobne wady powinien mieć, nie powinien być idealny. Yy, na przykład był tam taki przykład podany kobiety, która yy, bardzo ciężko pracowała i jeszcze pomagała mamie i rodzeństwu, bardzo się poświęcając, a po pracy jeszcze, chociaż już padała z nóg, ale chodziła do hospicjów i tam też pomagała i w ogóle szukała na ulicach ludzi potrzebujących pomocy i taka była pomocna i wszyscy ją uwielbiali i tak dalej. E, to było trochę nudne, takie bez wyrazu, fajnie, dobrze jest, jak ludzie pomagają innym, ale powinni mieć też własne życie, powinni mieć własne potrzeby, powinni zmagać się z czymś, jakimiś swoimi wadami, żeby się rozwijać. To nie są chodzące anioły. Chodzące anioły to mogą być w niebie, o ile by istniało, ale nie ludzie. Ludzie mają swoje wady, mają swoje zalety, mają swoje potrzeby, yy, mają swoje akcje, prawda? I tak powinien wyglądać bohater. Nie powinien być zbyt idealny. Nikt nie chce czytać o idealnych ludziach, bo to jest nudne. I bo to kole większość ludzi też, bo im przypomina o własnych problemach, nieidealności. Druga rzecz. Bohater nie powinien być zbyt nieszczęśliwy.
I był tam taki opis kobiety, bo kobiety często są nieszczęśliwe, albo są na takie kreowane, gdzie kobieta i on po prostu wszystko, to, wszystko, cały świat jakby skupił się negatywne siły na niej, straciła pracę, e, dziadek zachorował na raka, e, dziecko stwierdziło, że jej nie kocha i tak się nawarstwiały te problemy, tak mnóstwo, wszystko, wszystko tylko tak, żeby była jak najbardziej nieszczęśliwa. Szczerze mówiąc, nie chciało mi się tego dalej czytać, bo to było takie przygnębiające. Konflikt i problemy bohater musi mieć, ale jeżeli ma tylko problemy i tylko konflikty, no to już nikt tego nie chce przegryźć. Prawda? Nikt nie chce tego czytać, a na pewno redaktor tego nie wyda. Czyli bohater nie powinien być zbyt idealny, ani nie powinien być, być zbyt nieszczęśliwy. Nie powinno być w kierunku bohatera orgietki. Co to znaczy? To znaczy, że wszyscy wokół tego bohatera tak bardzo go podziwiają, kochają i pożądają, ale to normalnie wszyscy, wszyscy. Niezależnie od tego, jaki on jest, to on jest taki cudowny, wspaniały, wszyscy się nad nim rozpływają. To jest orgietka. Tak to jest nazwane w tej książce przez tych redaktorów. No nie ma czegoś takiego, że słuchaj, jak to ktoś kiedyś powiedział, Jezus miał swoich hejterów. Każdy ma swoich hejterów. Jeżeli bohater jest ciągle uwielbiany, to on chyba w swoim raju żyje, a nie w normalnym świecie, gdzie możesz się produkować, a i tak będziesz mieć hejterów. Twój bohater też ich musi mieć. Zresztą oni napędzają akcję. Tak więc nie uprawiaj orgietki ze swoim bohaterem. Bohater zbyt niewyrazisty. Prawda jest taka, że filmy czy książki pamięta się dzięki wyrazistym bohaterom. Gdyby byli zwyczajni, to byśmy zwyczajnie o tym zapomnieli. Ja na przykład lubię Star Trek Next Generation, to jest moje ulubione, no to tam mamy wyraziste osoby, jak choćby mój ulubiony Data, który jest androidem i zachowuje się, jakby miał zespół Aspergera, jak choćby, mm, nie wiem, Diana, która jest bardzo wrażliwą osobą i tak dalej. Tam jest cały szereg, albo Worf, wojownik, prawda, dumny i nigdy nie uśmiechający się. Tam jest po prostu zespół bohaterów wyrazistych, dlatego się ich pamięta, dlatego chce się oglądać. Często dla bohaterów się ogląda czy czyta książki, bo oni są tacy, że przyciągają swoją osobowością, bo nie są zwyczajni. Mają oczywiście pewne cechy zwyczajne, mają różne odczucia i myśli, ale w jakiś sposób są też wyjątkowi, są wyraziści, zapisują się w naszych umysłach. Tak więc twój bohater powinien być wyrazisty, ani nie powinien być niewyrazisty. Bohater krytykujący autora w swoich słowach. O tym już wspominałam, czyli jest na przykład coś takiego, taka akcja. Powiedziała do mnie, jesteś światłem mojego życia. I pomyślałem sobie, że to brzmi jak w kiepskiej noweli, ale przecież to jest prawdziwe, więc to jest fajne. Tak w skrócie to było. Czyli autor rozumiał, że to brzmi bez, byle jak, ale to zamieścił, więc na wszelki wypadek się usprawiedliwił, albo skrytykował raczej słowami własnego bohatera. Tak się nie robi. Bohater nadreaktywny. Był tam opis pani, która na najmniejszą rzecz histerycznie reagowała. Ojej, coś się stało. Usłyszałam, że sąsiad wierci w ścianie. O rany boskie, jak ja teraz będę spać? Ktoś zapukał, to na pewno jakiś wariat, który chce mnie zamordować. O rany, przypaliłam obiad, co powie mój mąż? I zaczyna płakać i tak dalej, i tak dalej. To są tylko takie przykłady przejaskrawione. Tego się nie robi. Przecież to jest męczące. Jeżeli są emocje silne, to dobrze, ale one powinny być adekwatne do tego, co się dzieje. Nie wiem, no można rozpaczać, że gdzieś bomba wybuchła, ale nie można rozpaczać, że nie wiem, przypaliło się herbatę. O, obiad powiedzmy. Tak więc takich bohaterów nie chcemy, nadreaktywnych, ale nie chcemy też takich, którzy nie czują nic. Takie Rambo, słuchaj, taki Sylwester, taki Sylwester Stallone, taki kurczę, taki, wiecie, żadnej reakcji, cokolwiek się dzieje. Nic. Właściwie Jean-Claude Van Damme powinnam powiedzieć, bo to on właśnie nie ma żadnej mimiki. Jakby kurczę był ulany z wosku. Cokolwiek się dzieje, to on tak. Nie chcemy takich bohaterów, ani jeżeli chodzi o fizjonomię, mimikę, ani jeżeli chodzi o odczucia, myśli. Bohater ma być odpowiednio reaktywny, ma mieć swoje odczucia, ma mieć swoje myśli, ma mieć swoje reakcje, nie zawsze, nie zawsze zgodne z jego oczekiwaniami, nawet ma być po prostu normalny, normalną, ludzką, żyjącą istotą, a nie posągiem. Bohater uprawiający onanizm, czyli sam siebie podziwiając, ale jestem za, ale jestem fajny, ale jestem przystojny, wszyscy na mnie lecą, wszyscy mnie kochają i uwielbiają i tak dalej. To jest onanizm, to jest nazwane w tej książce onanizmem. Nie uprawiajmy bohaterowi, bohaterem onanizmu. Jeżeli ma być podziwiany, to przez czytelnika za to, co robi, za to, co udaje mu się stworzyć, za to, jakie, jak udaje mu się, jak pokonuje problemy, a nie wpychajmy w jego własne usta, w usta bohatera, jaki to jest super, bo to jest nudne. Bohater eksponujący nadmiernie swoją fizjologię, pierdzący, bekający, masturbujący się i tak dalej, i tak dalej, albo, nie wiem, załatwiający potrzeby fizjologicznie, fizjologiczne. Wiadomo, że każdy to robi i tak dalej, ale niekoniecznie tego czytelnik oczekuje z powieści, jeżeli chodzi o swojego bohatera. Tak więc, podsumowując, jaki bohater ma nie być, jeśli chcesz wydać swoją powieść? Zbyt idealny, zbyt nieszczęśliwy, uprawiający orgietkę, zbyt niewyrazisty, krytykujący autora, nadreaktywny, bezreaktywny, uprawiający onanizm mentalny, eksponujący nadmiernie fizjologię.
Jeśli interesuje Cię ten temat, zapraszam Cię do subskrybowania i naciśnięcia dzwoneczka. Dzięki temu nie ominą Cię żadne nowe artykuły z tego, z tej playlisty. Zapraszam serdecznie. Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo.